Moi drodzy, mam dla was świetną wiadomość, ponieważ P S A z marca właśnie do nas dotarł. Ja nazywam się Red z kanału Poke Collectibles, a jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, a my, moi drodzy, przyjrzyjmy się kartom, które właśnie do nas wróciły z send-offu marcowego. Let's go! Zacznijmy od razu od zamówienia Wojtka. Wojtek wysłał większą ilość kart. Mamy, słuchajcie, Venusaura P S A dziesiąteczkę. Mamy Charizarda dziesiąteczka. Bardzo fajnie, ponieważ również sekwencyjnie. I mamy Blastoise'a do kompletu, również dziesiątka. Spo-, swoją drogą sporo dobrych not. Już tak z góry mogę wam, e, zdradzić. Mamy tutaj Eevee, Alterka z Crimson Haze, również dziesiąteczka. Jest i Pikachu z dodatku Prismatic Evolutions ósemeczka. Mamy Pikachu with Grey Fell Hat, dziewiątka. Karty z One Piece'a, jest to Snake, Special Rare'ka, dziewiąteczka. I mamy Pride Lands, e, jest to karta mojej ulubionej Lorcany jako ósemeczka. Kolejną osobą jest Łukasz W z czteroma kartami. Mamy tutaj Mimikyu dziesiąteczka, Paldean Fates E T B promo, bardzo ładna karta. Mamy Mimikyu kolejny, dziewiątka, Mew, e, Alt Arcik jako dziewiąteczka z Fusion Strike oraz jest jeszcze jedna karta Espeon jako dziewiątka. I kolejną kartą jest karta, <laughs> kolejną osobą jest Krzychu, który wysłał nam Pikacza z sto pięćdziesiąt jeden Master Ballka. Moje gratulacje, mamy tutaj dziesiąteczkę. Robert M wjeżdża również z jedną kartą. Mamy tutaj Lily z Clefairy jako Gem Mint, dziesiątka. I mamy trzy karty od Dermaxa, Eevee, dziewiąteczka, Bulbasaur, Dyszunia i ponownie jest Lily z Clefairy E X z dodatku Battle Partners jako dziesiąteczka. Kolejną osobą jest Falling z dwoma kartami. Mamy tutaj Magikarpia dziewiąteczkę oraz mamy jeszcze śpiącego Raichu z tego samego setu jako P S A dziewiątkę. Następnie mamy jedną kartę od Morgunowa. Pikachu z Redem w tle dziesiąteczka i większą ilość kart od Pawła. Mamy między innymi Shining, Magikarp, dziesiątka, Mamy e, Birthdays, P, B, B, Birthdays Pikachu jako dziewiątka. Mamy Blastoise'a Celebrations dziesiątka. Poliwhirl z sto pięćdziesiąt jeden Illustration Rare dziewiątka. Również z tego samego setu Caterpie dziewiątka. Paras z dodatku Crown Zenith jako dziesiątka. I mamy Pikacha jako dziewiąteczkę. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również i ty chciałbyś gradować swoje karty, czy to w P S A, czy w C G C, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego, tym bardziej, że Poke Collectibles jest jedynym w Polsce autoryzowanym partnerem C G C. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Kolejną osobą jest Karol z czteroma kartami. Tutaj absolutny banger, słuchajcie, to jest karta warta na chwilę obecną E, około dziesięć tysięcy złotych, tak moi drodzy. Populacja tych Magikarpów jest naprawdę bardzo niska, stąd taki przeskok cenowy pomiędzy dziewiątką a dziesiątką, więc tutaj moje gratulacje, mamy piękną notę. E, mamy Ginny, chyba Ginny, nie wiem nawet jak to się czyta, słuchajcie, zupełnie nie jestem Disneyowcem. E, mamy dziesiąteczkę, jest i <laughs> Lorcana znowu, Simba, dziesiątka. Oraz mamy Blastoise'a sto pięćdziesiąt jeden dziesiątka, tak więc bardzo udany send-off dla Karola. Moje gratulacje. Kolejną osobą jest Nick Ranest. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Mamy tutaj Miriam jako ósemkę, Groudon, Paradox Rift dziewiątkę oraz Gardevoir Special Illustration Rare jako dziesiąteczka. I mamy cztery karty od Xeo. Xeo jest na jakimś dobrym streaku w ogóle u nas. E, bo co, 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 co send-off to po prostu same bardzo wysokie noty. Mamy Bulbasaura dziesiątkę, Zeraora dziesiątka oraz Gengar dziesiątka. To jest Gengar również, który całkiem sporo zyskał na wartości w ostatnich miesiącach. Teraz w ogóle bardzo duża ilość kart a, mocno zyskała na wartości. Teraz mamy, przeżywamy kolejny boom teraz w chwili obecnej na single. Lockpy ma tutaj trzy karty, między innymi Charizard sto pięćdziesiąt jeden, dziesiątka. Mamy Palkia V-Star dziesiątkę oraz mamy Pikachu również z Redem w tle jako dziesiąteczkę. Następnie mamy dwie karty od Michu, Lucario V-Star, kolejna karta, która również yy, mocno zyskała na wartości dziesiątka oraz Lumineona jako dziesiąteczkę. Kolejną osobą jest Lockpy z jedną kartą. Mamy Śpiącego Raichu dziewiąteczkę, karty od Napalma, Tyranitar dziewiąteczka, Chansey od Jaza dziewiąteczka i mamy cztery karty od Ili. Mamy Latiosa dziewiątka, Pikachu, e, to jest Pikachu, Detektyw Pikachu, dokładnie pre, z preorderów jest dziesiątka, Venusaur sto pięćdziesiąt jeden, dziesiątka i mamy Pikacha śpiącego, który również mocno zyskał na cenie jako dziesiątka. Następnie mamy kartę od Igora, Mew Bąbelkowy, dziewiąteczka, Gastly od Morgunowa, dziesiąteczka, moje gratulacje i cztery karty od Ishidy. Między innymi Raichu, mamy dziewiąteczkę, Growlithe, dziesiąteczka, Twilight Masquerade, świetny set. Mamy tutaj Moltres, Zapdos, Articuno z dodatku Hidden Fates, Dyszka i moi drodzy Squirtle jako P S A dziesiątka. Kolejną osobą jest Headhunter z trzema kartami. Mamy tutaj Chiyu, Special Illustration Rare z Paldei dziesiątka, Karpik ósemka oraz Pikachu z Lost Origin jako dziesiątka, więc uff, bardzo, bardzo ładna karta z Pikaczem oraz znowu z Redem w tle. I cztery karty od Krzysztofa, między innymi Pikachu Movie Promo jako szósteczka. Mamy Pikachu z Van Gogiem dziewiątka. Teraz mamy Pikachu z Van Gogiem, ale dziesiątka, tak więc absolutny banger, również bardzo droga karta na chwilę obecną. Oraz mamy Special Delivery Pikachu, to jest w ogóle fenomen, jak ta karta w chwili obecnej zyskała na cenie. Też karta, e, w okolicy dwóch do dwóch i pół tysiąca dolarów, słuchajcie, więc bardzo, bardzo droga karta. A, i mamy kolejną osobą, to jest właśnie Mati Beton. Mamy jedną kartę, jest to Sunbreon jako P S A dziewiątka i mamy większą ilość kart od Marcina. I tutaj, słuchajcie, zaraz zobaczycie absolutny banger. Populacja tylko czterech kart na całym świecie jako P S A dziesięć. Zaraz przejdziemy do tego. Mamy tutaj Zapdosa, e, sporo kart właśnie z base setu, siódemka, mamy Charizarda jako dziewiątkę, Venusaur ósemka, nawet w całkiem dobrym, dobrze zachowane są te karty. I słuchajcie, teraz tych kart z tym Nidokingiem, e, są tylko zgradowane według populacji P S A tylko cztery na świecie z oznaczeniem base set dziewięćdziesiąty dziewiąty do dwutysięcznego. A to jest chyba czwarty print, o ile się nie mylę, ale mogę się mylić, bo nie, jest, nie jestem akurat specem, jeżeli chodzi o te printy z base setu. Tam było chyba cztery czy pięć różnych printów, więc, y, bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze raz moje gratulacje. Mamy tutaj Machampa z deku First Edition ósemeczka. Jest i Hitmonchan ósemka. Mamy Gyaradosa dziewiątka.
Charizard, a jako dwójeczka. Jestem ciekaw, czemu on ma dwójeczkę? Aha, czekajcie. Czemu on ma dwójeczkę? A, okej, dobra, bo on jest, zobaczcie, trochę, trochę już wilgoci w życiu widział, więc e, szkoda, że tak nisko P S A go oceniło, ale bo poza tym widać, że bardzo ładnie zachowana karta. No oprócz tego, że ma tutaj ryski na holofoilu, tak, um, to jednak prawdopodobnie albo wgniotka, albo trochę wilgoci, chociaż bardziej to wygląda na wgniotkę, bo jak karty są wilgotne, to one się tak raczej wybrzuszają, a tutaj widzimy, że ona ma po tej linii jakby taką wgniotkę. Więc mamy dwójeczkę, e, mamy, słuchajcie, Chansey ósemka i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zamówienie Marcina. Kolejną osobą jest Omni, mamy trzy karty, Fraxur, dziesiąteczka, ponownie mamy Karpia, ósemka i Munkidori, dziesiątka. Kolejną osobą jest Dominik z dwoma kartami. Mamy tutaj Greninja E X jako P S A dziesiątkę oraz Raging Bolta jako dziewiąteczkę i cztery karty od Saszy, między innymi Walrein dziesiątka, Ionos Bellibolt dziesiątka, Artikuniacz dziesiątka oraz Noibat dziesiątka. I przechodzimy teraz do końcóweczki, ponieważ mamy jeszcze parę zamówień, e, między innymi od e, naszego Harejczeka, Ceruledge, Surginga dziesiąteczka, Pepson wysłał jedną kartę, mamy tutaj ósemkę z bąbelkowym Mew, trzy karty od Pawła Z S W, między innymi Lilis Ribombee, mamy Bellibolta z, e, z Lili, mamy Articuno ponownie i dwie karty na sam koniec od kinematografa, między innymi Marill, ósemeczka oraz, moi drodzy, Banger, jakim jest Gastly Altererka z Wild Force. O ile się nie myślę, nie mylę, tak, Wild Force, Wild Force. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz dziękuję, że dotrwaliście do samego końca, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku.